Cześć, nazywam się Agata Wilczyńska. Mieszkam na co dzień w Londynie i 3 miesiące temu dołączyłam do programu dr Ani Oskwarek Uwolnij się od migreny w 90 dni. Dlaczego zdecydowałam się dołączyć do tego programu? Otóż towarzyszyły mi migreny, chroniczne migreny od około 6-7 lat. Niemalże codziennie budziłam się z bólem głowy, który towarzyszył mi w ciągu całego dnia. Miałam jakby taką mgłę mózgową, nie mogłam swobodnie myśleć, a tym bardziej efektywnie funkcjonować i jakby cieszyć się moim życiem. Więc jakość mojego życia w momencie zapisania się tutaj na ten program była bardzo, bardzo niska, bym powiedziała. Nie mogłam też realizować jakby siebie, swoich tutaj pasji, pomysłów, swojej nawet kariery zawodowej, bo kiedy zaczęłam pracę, to po 2 dniach musiałam zrezygnować, ponieważ tak strasznie dokuczały mi migreny w ciągu dnia, że no nie byłam w stanie się skoncentrować, myśleć, funkcjonować, być wydajną w pracy na tyle, ile bym chciała. Więc nakładałam jakby jeszcze dodatkowy stres tutaj na siebie. Więc to był ten moment, w którym dołączyłam do programu, już w akcie tak jakby też desperacji, już bardzo niskiej jakości tutaj i zdrowia, i mojego życia. Koleżanka podesłała mi link do programu, poczytałam i tak w zasadzie co mnie zatrzymało, to to, że Ania mówiła o takim bardzo holistycznym podejściu tutaj do zdrowia i mimo tego, że ja to gdzieś wiedziałam już w sobie, bo też zdawało mi się, że prowadziłam zdrowy tryb życia i jak gdyby też zdrowo się odżywiam, w miarę też jestem aktywna fizycznie, więc zdawało mi się, że no dlaczego te migreny ciągle mi dokuczały, nie mogłam dojść jak gdyby tutaj do tej przyczyny tych migren. I szukałam drogi, próbowałam mnóstwo, mnóstwo rzeczy, miałam wszystkie możliwe badania robione, analizę krwi, badania tutaj na nietolerancje pokarmowe, badanie głowy, czyli tomograf mózgu, konsultacje z różnymi lekarzami w Polsce i za granicą, z dietetykami. Byłam na diecie niskohistaminowej, później na ketogenicznej. Tak, co jeszcze? No po prostu było tego bardzo mnóstwo. Zioła piłam, piłam różne jakieś tam właśnie takie mikstury, które miały mi też pomóc, jakieś dodatkowe suplementy. Tak, i to już po prostu mi się wydaje też, no i leki przede wszystkim, też leki przeciwbólowe, najróżniejsze próbowałam i hormonalne nawet mi były przepisywane, które całkowicie mi nie służyły. Na początku, mimo już, że byłam w tak trudnym położeniu i wewnętrznie, i emocjonalnie, i fizycznie byłam całkowicie rozwalona, to podjęłam w środku decyzję, że będę pracowała z tymi metodami, będę pracowała z tymi technikami, zrobię wszystko, co w mojej mocy, Żeby po prostu już wyjść do tego zdrowia, żeby wróciło mi zdrowie. I powiedziałam tak do siebie, nawet pamiętam przed programem, położyłam ręce na dłoni i dłonie na sercu, <laughs> przepraszam, dłonie na sercu i powiedziałam do siebie tak, że to jest ten czas i teraz już jest czas, żebyś już wróciła do zdrowia. To już nie może dłużej trwać, bo to już była agonia, to już nie było życie, to już było naprawdę no, trudny dla mnie stan. To już była choroba tak naprawdę, to jest choroba i psychiczna, i emocjonalna, i duchowa. I program bardzo dużo mi tutaj pomógł, bo zapoczątkował we mnie ten proces, więc była wiedza teoretyczna, mieliśmy praktyczne warsztaty co tydzień we wtorek lub we wtorek wieczorem lub w piątek rano można było uczestniczyć na Zoomie w takich warsztatach na żywo z Anią. Później też były te warsztaty do odtworzenia na platformie, jeżeli ktoś nie mógł uczestniczyć. Warsztaty dotyczyły właśnie pracy z emocjami, z omawianiem właśnie różnych też tutaj sposobów, jak hydroterapia, właśnie picie wody, czy też automasaż, no różne, najróżniejsze techniki. Jest tam tego bardzo mnóstwo, całe mnóstwo tych technik jest omówionych i każdy w zasadzie no, musi na sobie próbować i szukać dla siebie to, co najbardziej pracuje, pomaga, służy, rezonuje. Oczywiście nie jest też tak, że za pierwszym razem pomoże, nieraz trzeba kilka razy wykonać daną czynność, żeby zobaczyć jakieś efekty, ale nieraz jest tak, że od razu na przykład coś zadziała, bo właśnie czym jest migrena? Migrena nam pokazuje, że czas zwolnić w naszym życiu, że po prostu nasze ciało potrzebuje odpoczynku, ono się tego domaga, ono chce nam wręcz jak gdyby sygnalizuje nam, że to już jest czas dla nas, żeby coś zrobić, zadziałać, a my jak gdyby ignorujemy te sygnały i bierzemy kolejny lek, kolejną tabletkę. Jeszcze ten stan nasz wewnętrzny, taki emocjonalny się pogłębia, pogarsza i to jest takie błędne koło. Nie, ja też w tym byłam i to było bardzo trudne. Wróciłam też do mojej pasji sprzed lat. Jestem certyfikowaną nauczycielką jogi i też zaprzestałam jak gdyby tej praktyki w sensie tak uczenia jakieś właśnie 7-8 lat temu, no bo życie się działo i praca i gdzieś odłożyłam tą moją praktykę i uczenie właśnie na bok. A tutaj moje ciało przypomniało sobie i wróciłam właśnie do praktyki jogi, ale już w inny sposób, właśnie podeszłam z delikatnością, z taką wyrozumiałością i odkryłam yin jogę, która jest bardzo jogą taką rozluźniającą i pracującą na takich głębszych tkankach, właśnie też powodującą Uwolnienie tych emocji. Właśnie fajnie, to właśnie yin yoga, cała filozofia też yin yogi jest, że pracujemy na powięzi, a powięź w naszym ciele to jest ta tkanka właśnie łączna, która jest w całym naszym ciele, wszędzie i po prostu w niej najwięcej gromadzi się tych wszystkich takich negatywnych emocji, tych traum. Nasze ciało pamięta i to wszystko jest gdzieś tam upakowane w naszym ciele w różnych miejscach. I no właśnie, nieraz później wychodzi właśnie w formie różnych dolegliwości, chorób się objawia, jeżeli to gdzieś jest zaniedbane i nie potrafimy, nie wiemy nawet, jak uwalniać tutaj. Więc u mnie praca z ciałem, czyli właśnie ta joga, codzienna joga, powrót do mojej pasji. Teraz, kiedy migreny już mi zeszły właśnie z 25 w miesiącu do 5 w zasadzie, więc jest to niesamowity rezultat dla mnie, wręcz jak cud. Ja żyję jeszcze cały czas w jakimś takim stanie niedowierzania, że to się dzieje, że to ma miejsce, że ja rano budzę się bez migreny i to jest tak wow. <laughs> Naprawdę jestem dziś bez migreny, tak czekam, kiedy przyjdzie, ale ona nie przychodzi dzięki Bogu i po prostu jestem taka wdzięczna. Więc efekt jest niesamowity. Zero leków przeciwbólowych, mam lepszy nastrój, większą równowagę emocjonalną. Moja też pewność siebie, poczucie wartości znacznie wzrosło, powróciło właściwie do tego stanu sprzed, jak gdyby. Poprawa też nastąpiła jakości mojego snu, bo nie budzę się z jakimś takim tłumieniem w głowie, że gdzieś tam już czułam w nocy, nieraz w środku nocy, że coś tam się dzieje. Tak, wzmocniło się moje ciało, zrelaksowało, nauczyłam się właśnie, jak działa, jak pracować z moim ciałem. Większa energia do działania, do życia, do bycia, do cieszenia się, mniej tych natarczywych myśli. Więc to jest duża, duża właśnie tutaj cała gama korzyści, które akurat jakby ten program Ani zapoczątkował. Przez zmianę podejścia, przez jakąś taką wewnętrzną decyzję, przez moje pełne zaangażowanie tutaj w ten program, takie zaufanie też Ani i zaufanie przede wszystkim sobie i dałam pozwolenie swojemu ciału na to, żeby ono wyzdrowiało. A w zasadzie w moim przypadku no, zadziałało i to jest niesamowite, więc ja jestem bardzo, bardzo wdzięczna tutaj za Ani zaangażowanie, za jej wsparcie, za jej metody, też tutaj terapia Jegera, którą Ania zaproponowała, całkowicie coś nowego, takiego dla mnie było tajemniczego, a w zasadzie też taka półtora godzinna sesja, gdzieś tam myślę, że we mnie coś tam Poruszyła i pouwalniała, więc to było z pewnością też taki głębszy proces, przez który warto przejść i zachęcam, polecam. Ania jest profesjonalna, jest bardzo zaangażowana z całym swoim sercem i tutaj taką też sercem i dobrą taką radą i takim jej tą obecnością, dobrą energią wspiera i cały czas w tym procesie człowiek czuje się taki właśnie wsparty, zaopiekowany. I to jest właśnie środowisko, taka przestrzeń, w której naprawdę chce się wracać do zdrowia. Ja przynajmniej tak to odczułam i z pewnością mogę ten program polecić wszystkim osobom, które zmagają się na co dzień z migreną, które poszukują tutaj drogi do uwolnienia się, do życia właśnie w takiej lekkości, w radości, w połączeniu ze sobą, ze swoim ciałem, z powrotem takim, w powrocie do siebie właśnie. Tak, mogę powiedzieć, że jestem teraz wolna. Jestem w procesie jeszcze jakby rekonwalescencji, zdrowienia, ale no nie spodziewałam się, że w ciągu 3 miesięcy tak będą w moim przypadku duże, duże, duże efekty, a są, jestem za nie niezmiernie wdzięczna. Dziękuję Ani za ten program. Mam nadzieję, że będzie wspierać, pomagać kolejnym osobom w powrocie do zdrowia, w powrocie do życia właśnie w potencjale, do realizacji właśnie siebie, swojego życia bez migren, bo to naprawdę to nie jest życie <laughs> z migreną, to nie jest życie, to nie jest normalne życie, a bez migreny to po prostu jest jakby całkiem nowy wymiar. Ja uczę się teraz na nowo żyć w nowym wymiarze, mówię, już tamten rozdział zamknęłam z migreną, mówię, teraz uczę się żyć w nowym rozdziale, jakby nowa ja, już bez migreny i uczę się siebie na nowo, uczę się kochać siebie na nowo. Tak, to jest piękne i dziękuję za ten piękny program i za tą piękną pracę, za wsparcie, zaangażowanie. Dziękuję, Aniu, i zachęcam serdecznie wszystkich do skorzystania tutaj z wsparcia Ani, doktor Ani Oskwarek i programu Uwolnij się od migreny w 90 dni. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.